Którzy konstruują niebywałe zupełnie dowolne próby wytłumaczenia odpowiedzialności rosyjskiej, zasługują tylko na jedno słowo. Ja go raz użyłem i je powtórzę tutaj. Na słowo o zaprzaństwie, na słowo o zaparciu się, zaparciu się swojej godności ludzkiej, narodowej, a także wtedy, gdy pełnią najwyższe urzędy, czy w ogóle urzędy w Rzeczpospolitej, swojego obowiązku wobec wyborców i państwa polskiego. Cóż to za prezydent? Cóż to za premier? Cóż to za minister spraw zagranicznych, który śmie teraz, gdy już wiadomo, wszystko wiadomo co do odpowiedzialności rosyjskiej, zrzucać odpowiedzialność na polskich pilotów. Jak minister rządu Rzeczpospolitej Jerzy Miller śmie powiedzieć po raporcie Anodiny, że jak ja opublikuję swój raport, to będzie was bardziej bolało? To są niebywałe słowa. Ja mam wrażenie, że Polska tych słów do końca nie usłyszała i nie zdała sobie z tego sprawy. Minister Rzeczpospolitej grozi narodowi, że jego raport będzie bardziej bolał, to kim on jest? Sowietem? On nam grozi? On nas, on nas odsyła do kąta? On mówi, że nas będzie bardziej bolało. On zamiast dociekać prawdy, zamiast zajmować się analizą, co naprawdę się wydarzyło, mówi, jeszcze nic nie zbadawszy, bo to są słowa, które padły w styczniu tego roku, czyli ponad pół roku temu. Mówi, będzie was bardziej bolało? Było bardzo wielu takich, którzy nam grozili. Naprawdę. Mówili, że będzie nam, nas bardziej bolało. I daliśmy sobie jakoś radę, więc i pana Jerzego Millera, i jego gróźb się nie przestraszymy, ale jak może taki człowiek być ministrem Rzeczpospolitej? Jak jest możliwe, żebyśmy my jako naród polski tolerowali ciągle sytuację, w której premierem jest człowiek, który mówi, że polskość to nienormalność, a na ministrów dobiera sobie ludzi, którzy mówią, że będzie nas bardziej bolało? To jest naprawdę zagadka narodu polskiego. Wielkość, duma, poświęcenie, bohaterstwo i bezradność wobec przemocy, wobec bezczelności, wobec nachalności, wobec jakiegoś zupełnego propagandowego wynaturzenia. To jest problem, przed którym stajemy także dzisiaj po półtora roku od tragedii smoleńskiej. Bo to przecież na naszych barkach, na nas spoczywa obowiązek przywrócenia prawdy o tym, co się zdarzyło.
Pan prezydent Lech Kaczyński sam już nic nie zrobi. Ania Walentynowicz, która tak chodziła od miasta do miasta, od wsi do wsi, która wydzierała poszczególnym ludziom skrawki pamięci o prawdzie dotyczącej Wielkiego Sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, ona już tych ścieżek nie wydepcze. Nikt z nich już się sam za siebie nie ujmie. To na nas spada ten obowiązek. Na nas spada ten obowiązek, a pan Miller śmie jeszcze powiedzieć wtedy, jeszcze zanim jakikolwiek raport zaczął pisać, że gro winy spada na Polaków. To w ogóle są słowa zachowania niebywałe. I mówię je nie przypadkiem. Mówię je dlatego, że podobno jest jakiś raport, który po pół roku od terminu, kiedy miał zostać napisany, zo-, ma, podobno wpłynął do premiera Donalda Tuska. Dobrze, że wreszcie wpłynął, tylko źle, że został napisany z taką intencją, żeby nas bardziej bolało. Z taką intencją, nie żeby napisać prawdę, tylko żeby uzasadnić, że gro winy spada na Polaków. To jest problem, przed którym rzeczywiście stanęliśmy i z którym musimy sobie, sobie poradzić. Gdy byłem tutaj po raz pierwszy, przyrzekłem Państwu, że nie spocznę, dopóki do tej prawdy nie dotrzemy. My jeszcze mamy przed sobą bardzo wiele rzeczy do zbadania, ale już dzisiaj mogliśmy powiedzieć, a tak naprawdę wczoraj zapowiedzieć, że zostanie opublikowana Biała Księga obrazująca, przedstawiająca podstawowe dokumenty wskazujące na stopień odpowiedzialności rządu Federacji Rosyjskiej i pana Władimira Putina, a także rządu pana Donalda Tuska. To nie są nasze komentarze, to nie są nasze y, jakieś domniemania czy y, wielkie, skomplikowane analizy. Tam są dokumenty, ponad sto różnorodnych dokumentów, relacji i świadectw, wskazujących, jaki był naprawdę przebieg wydarzeń, począwszy od planowania tej, tych uroczystości katyńskich, które miały, mi, miały mieć miejsce dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, skończywszy na tym, co działo się po tej katastrofie, skończywszy na tych straszliwych próbach zabijania prawdy, uniemożliwiania dojścia do rzeczywistego, do rzeczywistego mechanizmu, który sprawił, że nasi przywódcy zginęli, włącznie z tym straszliwym, z tą straszliwą zapowiedzią pana prokuratora Parulskiego, który na posiedzeniu komisji w pewnym momencie, gdy rodziny domagały się, domagały się ekshumacji, bo nie wiedzą, kto tam leży.
Bo chcą wiedzieć, jak jest naprawdę. Bo chcą zrozumieć, dlaczego w opisie, w opisie sekcji zwłok o człowieku, który miał niecałe metr sześćdziesiąt, pisze się, że był rosłym mężczyzną. O zdrowym, dobrym, wspaniałym kośćcu i dobrym wyglądzie. Gdy wszyscy wiedzą, że choć wielki duchem i wspaniały umysłem, miał kłopoty, bardzo daleko idące kłopoty zdrowotne. I chcą wiedzieć, to jest ponad osiem rodzin, które mają uzasadnione, uzasadnione wątpliwości, że sfałszowano dokumentację, dokumentację sekcji zwłok ich najbliższych. I na to pan prokurator Parulski powiedział, nigdy się nie zgodzę na tę, na tę ekshumację. Nigdy się nie zgodzę do czasu, aż ostatni papierek przyjdzie z Moskwy na ten temat. Do